Trzy rzeczy, o których mogłeś nie wiedzieć przy dotacji unijnej na założenie działalności gospodarczej, ale zanim Ci o tym opowiem, polub nasz kanał i zaobserwuj nas. Przedstawiamy wiele istotnych informacji, które pomogą zdobyć Ci finansowanie na Twoją działalność gospodarczą. Fakt numer jeden. Dofinansowanie unijne ma zaszyte wsparcie pomostowe na koszty bieżące i w odróżnieniu od innych dofinansowań pomoże Ci zdobyć środki na koszty bieżące, takie jak marketing czy księgowość. Fakt numer dwa. Przy dofinansowaniu unijnym nie wpisuj tych samych kosztów zarówno do dotacji jednorazowej, jak i dotacji pomostowej. Te pomoce wykluczają się, czyli jeżeli złożysz wniosek o materiały i towary w wsparciu pomostowym, nie wpisujesz ich w dofinansowaniu jednorazowym. Fakt numer trzy. Z dotacji unijnej możesz kupować używane środki trwałe. Nie ma w tym żadnego problemu. O których z tych rzeczy nie wiedziałeś wcześniej, daj nam znać w komentarzu. Dodatkowo, jeżeli masz pytania z zakresu dotacji lub potrzebujesz pomocy w ich zdobyciu, napisz do nas lub odwiedź naszą stronę internetową. Link znajdziesz w komentarzu.